Dzień dobry, witam wszystkich w ten piękny dzień słoneczny. Przynajmniej tak się zapowiada. Trochę był przymrozek w nocy, to i słoneczko jest. Co tu się stanęło się? Tu się stanęło, że była platforma w sobotę. We dwóch chcieliśmy z platformy i żeśmy obcięli przez cały dzień całe te dwa rządki. Tutaj środkiem przejechaliśmy aż do samego dołka. No i zostało tak po bokach tutaj nam do obcięcia, takie już na... No to co się nie sięgnęło, no. Po bokach, ale to też weźmiemy właśnie w sobotę. Będziemy obydwaj w domu, to się weźmie i obetnie. A ja tu chodzę teraz, obcinam doły. Już jeden rządek jest obcięty cały. I teraz ten drugi właśnie tutaj sobie działam pomału. Trochę po południu, po pracy, trochę rano. Rano jeszcze w tym tygodniu nie byłem, bo była taka pogoda. No padało. Żeby nie określać nieładnie, to padało. I co? I co? I co? I co? Tam u siebie za domem już mam obcięte wszystko. Zostało pograbione wszystko nawet, zostało tylko <clears throat> albo pozbierać i spalić, albo się będę miał tutaj widły. To się zepchnie, ale to będziemy patrzeć dopiero. Bo jeszcze zanim tutaj się to dokończy, to się zejdzie. Ja liczę, że w sobotę nam się uda dokończyć z tej platformy to wszystko do południa. A po południu, że przyjdziemy tutaj jeszcze i dokończymy ciąć. Tutaj zobaczcie, nie wiem co to jest, czy to jest bawełnica, tak zimuje czy coś. Strasznie mi te drzewa się pozarażały tym, dlatego też tak mocno i wycinam wszystko. Jak najwięcej, żeby tego wyciąć dziadostwa, bo nawet o, młode gałęzie rosną, młode drzewa. Nie wiem, czy ja dobrze tutaj, <coughs> przepraszam, łbem ruszam, żebyście widzieli. No i tak z takiego czegoś jeszcze by się coś zrobiło, no ale no najlepiej byłoby to całe wyciąć, tak to tak pokaleczymy, można powiedzieć, żeby jak najmniejsze było, jak najmniej tego dziadostwa było, jak najwięcej tego wyciąć. Pójdę do sklepu, kupię jakieś, spytam się, czy jest w ogóle coś na to, czy to po prostu, nie wiem, ładować mospilanem czy coś. No jak bawełnica, no to jest, wiadomo, że to są robaki, nie? Mszyce, taki rodzaj mszycy inny.
który siedzi w korze. I będziemy próbować to zwalczać, no. Kiedyś mi się kojarzy, że kupiłem coś takiego, chyba się Helios nazywało, czy jakoś tak. Właśnie na tą bawełnicę. No ale jak widać jest znowu. O, tamtym to już parę ładnych lat wstecz pryskałem. Tamtym opryskiem. To już to może się odnowiło wszystko. No, to co sięgniemy, to sięgniemy. Tutaj z dołu staram się jak najwięcej powycinać, żeby już później na tą platformę zostało jak najmniej. No, parę drzew mi się udało tak, o, tak jak tutaj. Tutaj akurat z platformy sięgnąłem więcej. <clears throat> Ale staram się też robić tak, żeby jak co mogę sięgnąć z dołu, to żebym obciął jak najwięcej, żeby później było po prostu szybciej. A tu cała gałąź, nie wiem czy tam widać, zarażona tym dziadostwem. Ogólnie w tym roku jak zrobiłem letnie cięcie, to jest dużo mniej teraz roboty. A tu też kawałek został tego. Jakby co, to proszę się na mnie nie krzyczeć, bo ja nie umiem ciąć. <laughs> Tylko tak tnę, po prostu jak mi się utnie, tak tnę. Zawsze jakoś tam będzie dobrze chyba. No. Mam nadzieję taką przynajmniej. Pewnie już połowę jabłek powycinałem nieświadomie. No ale tak być musi. Jak będzie obcięte, tak będzie. Ważne, żeby było obcięte. Jak się nie obetnie, rok czy dwa się... Rok wystarczy, żeby się opóźnić z cięciem i mamy pozamiatane. No to takiego też brzydal jest z tamtej strony, to go dziabniemy. O, nawet warto było, bo widać jakie jest drzewo tam w środku. Chore. Nieładne takie. To jakieś zaczęły jeszcze dziczki wyrastać po tym letnim. No i dobra, idziemy dalej. To taka pogoda jak nie w lutym. Trochę za wcześnie takie ciepło. Bo to wszystko zaczęło puszczać. Pąki już są, no tu w tym drzewie akurat nie takie bardzo nabrzmiałe, ale tam wczoraj jak ciąłem, to nawet już zielone widać, już się zaczęły rozwijać te pąki, także no za wcześnie, po prostu za wcześnie się zrobiło ciepło, ale teraz dzisiaj był właśnie taki delikatny przymrozek. Jak się trochę ochłodzi, to przystopuje i będzie trochę lepiej, no. No i tu mi się też takie nie podoba, takie porobiły się po tym letnim. Letnie robiłem na tym polu pierwszy raz w tym roku cięcie, także W życiu drugi raz robiłem, także <laughs> no. Może też nie tak powycinałem. Nie mam pojęcia. Staram się tak ciąć, żeby poodsłaniać jabłka po prostu. I to chyba tak naprawdę o to chodzi. No a przy okazji mamy właśnie mniej roboty na wiosnę z tym cięciem. Bo jakby tu teraz przyszło ciąć tak bez tego letniego, to ja dziękuję. No i co tu z tobą zrobić? Na razie trzeba będzie tak zostawić chyba. Zobaczymy, co się wyrośnie. No dobrze. Trochę przejaśniało. Gałęzi trochę jest do zbierania, będzie do palenia. Nie ma wcale tak mało. Myślałem, że będzie mniej. Chociaż jak były w zeszłym roku mocniej te drzewa przecięte, to one się... Tutaj jest taki paskudny, to od razu go odetniemy, będzie do pieca. To te drzewa się... No, co ja chciał powiedzieć? Że te drzewa się broniły po takim cięciu mocnym i po prostu poopuszczały bardziej. Dlatego też jest tyle tych <clears throat> patyków. Ale spokojnie jakoś się, nie w jeden rok, to w dwa, w trzy, jakoś się je tutaj wyprowadzi, żeby były ładniejsze. Mniej tych patyków było. Chociaż to by się przydało na tym polu im po prostu wyciąć przy ziemi i wsadzić na nowo. Bo drzewa już są też stare, tak jak te, chorują. No i przez to i mniej jabłek jest też. No. Ale na razie musi być tak, jak jest. I tyle. I byłoby też na tyle w tym filmie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Zapraszam do oglądania innych filmów, zarówno z tej muzycznej strony, jak i z tej bardziej sadowniczej. Także trzymajcie się. Pozdrowionka.